Nie wiem, czy czasem cię nie szokowało to sformułowanie, że Jezus mówi, że będziemy robili jeszcze większe rzeczy niż On. Jak to? Jak to możliwe? Przecież On jest człowiekiem i Bogiem i robił tak wielkie rzeczy i pięć tysięcy, i rozmnożenie chleba, i to, i tamto, uzdrowienia. No jak to jest możliwe, że my możemy robić większe rzeczy? Kimże jesteśmy? Jesteśmy tylko ludźmi. No właśnie, ale tak mówi. Więc o co tu chodzi? No właśnie, wydaje mi się, że to jest też połączenie z tym tekstem, co było wczoraj. On jest w nas, On działa przez nas, On nas uruchamia. I było tyle ta- ludzi, którzy szli Jego drogą, inspirowali się tym. I przecież to by było wtedy jakieś dziwne, jakieś bardzo mało twórcze, gdybyśmy my byli tylko zawsze takim, mówi się, takimi maleńkimi, my, a któż ja jestem, jeżeli on pięć tysięcy, to ja nie mogę więcej niż cztery tysiące, no bo przecież kim ja jestem? I takie samo ograniczanie się, samoograniczanie się, a przecież te rzeczy, z którymi mamy się mierzyć, są wszędzie, coraz większe. Mamy prawie miliard osób, które jest niedożywione, które potrzebuje pomocy. Mamy tyle różnych rzeczy, które należy rozwiązać, pokonać, których nawet ludziom się wtedy nie śniło, że mogą istnieć. Skażenie atmosfery, problemy, kryzysy klimatyczne, inne. Trzeba im sprostać i On nas będzie do tego uruchamiał, ale wtedy, kiedy będziemy właśnie wciąż się otwierali, a nie się ograniczali, On to umiał, a my to coś to możemy. Nie, jesteśmy Jego dziećmi, tak jak jest w naturze. Jest jednego ziarna, <laughs> jeden kłos ma ileś ziarn, plon dwudziestokrotny, stukrotny, więc to normalne i ważne, żebyśmy myśleli, że możemy i należy nam robić większe rzeczy. Tak to czuję i myślę. Chociaż wciąż tak jestem lekko zszokowana tymi słowami. A ty podziel się ze mną. Cześć.